Cześć kochani, z tej strony Ksenia z Pracowni przy Leśnej. Lipiec zaczynamy od nowości, które wpadły do sklepu Karoliny. Jest to przepiękna kolekcja w takich cudownych błękitach. Ja tutaj wybrałam z niej jeden arkusz, ale reszta jest równie wspaniała. No i wpadło mnóstwo dodatków, z których wybrałam sobie niektóre elementy. Powiększyłam je do swoich potrzeb. Mam również Blade Ram o wymiarach dwadzieścia trzy na trzydzieści. Przygotowałam też takie białe, brokatowe drewienka, farby akrylowe oraz mnóstwo kwiatów. Niektóre kwiaty mam wykonane z papieru. Przygotowałam też różnego rodzaju listki. Nie wiem jeszcze, których dokładnie użyję, bo nie wiem, które będą mi pasować. No i mam oczywiście takie mini kwiatuszki, które wykonałam z tkaniny bawełnianej. Pracę zacznę od wycięcia grafik, które powiększyłam sobie tak, by pasowały do mojego projektu. Mam tutaj zarówno przepiękne bukieciki, jak i jakieś takie pnącza, uroczą myszkę. No i słuchajcie, zabieramy się do pracy, bo czasu mało, czas nagli, a wiadomo, pracy trochę jest. Mój Blade Ram na początek pomaluję za pomocą farby akrylowej. Wybrałam tutaj taką bardzo jasną, błękitną farbę, którą pomaluję brzegi mojego Blade Ramu. Jest to farba, która jest zbliżona do koloru, który jest na wybranych przeze mnie arkuszach. Kiedy moja farba jest już nałożona, doklejam na płótno wcześniej wydrukowane papiery. Ponieważ papier mój jest mniejszy niż płótno, to element dosztukuję sobie z drugiego arkusza, przedrę go delikatnie i w ten sposób uzyskam ciekawy efekt. Kiedy mój papier jest już przyklejony do podobrazia, delikatnie brzegi maluję z pomocą wcześniej wybranej farby. Błękitną farbę delikatnie mieszam z ciemniejszymi kolorami. I tutaj technika nakładania farby jest jak najbardziej dowolna. Zauważcie, że robię to zarówno gąbką, jak i palcami. Farby nakładam tak długo, aż uzyskam efekt, który będzie dla mnie najbardziej zadowalający. Każdą warstwę farby podsuszam. Jeżeli gdzieś farby nałoży mi się za dużo i jest za ciemna, to totalnie się tym nie przejmuję, ponieważ właśnie wchodzi na plan białe gesso, którym teraz wszystko delikatnie rozbielę. Gesso nakładam takimi okrężnymi ruchami, co wprowadza do mojego podobrazia taki malowniczy styl, a przy okazji dodaje ciekawego charakteru całemu projektowi.
Tutaj Wam się przyznam, że tworzę ten projekt na totalnym spontanie i ja nie wiem, jak on będzie wyglądał na koniec, ale za chwilę się o tym przekonamy. Moje tło jest gotowe, grzeję klej na gorąco i zabieram się za układanie grafik. Chciałabym bardzo, aby moja kompozycja była troszeczkę takim nawiązaniem do tajemniczego ogrodu, w którym gdzie się nie zerknie, to odkrywa się coś nowego. Chciałam tutaj też y, troszeczkę pobudzić Waszą wyobraźnię, ale również swoją, bo słuchajcie, nie ma nic bardziej rozwijającego jak tworzenie właśnie na takim spontanie. Wiecie, niby jakiś projekt w głowie jest, coś się dzieje, coś się przykleja, coś się wygniata, a finalnie człowiek i tak nie wie, co z tego wyjdzie, więc chyba zostawię Was teraz z muzyką. Zrelaksujcie się oglądając ten tutorial, a ja do Was wrócę za jakąś chwilkę. No i jestem z powrotem. Na samym początku swojej skrapowej drogi kupiłam kiedyś takie opakowanie ciekawych takich białych drewienek. Ja w sumie nie wiem, po co ja to kupiłam, ale to u mnie leży w szufladzie wiele lat i postanowiłam je jakoś w końcu wykorzystać, bo wszystkich dookoła tymi drewienkami obdzieliłam, a sama nigdy ich nie użyłam. Także z tych drewienek stworzę taką ścieżkę, po której będzie wędrować moja myszka do tajemniczych drzwi. I jak wasz relaksik przy muzyce? Wszystko ok? Mam nadzieję, że tak. Przy okazji zaproszę Was do sklepu Karoliny, gdzie jest olbrzymi wybór różnego rodzaju papierów, jak i grafik. Chciałabym również zaprosić Was do swoich miejsc w sieci. Szukajcie mnie jako Pracownia przy Leśnej na Facebooku, na Instagramie oraz na YouTubie.
A jeśli nie chce Wam się szukać, to linki do tych miejsc macie w opisie filmu. Z tymi nowymi grafikami pracuje się naprawdę fantastycznie, ale czas dodać jakieś kwiaty. Kwiaty wykonałam z papieru. Mam tutaj różne odcienie niebieskiego. Mam taki bardziej lodowy niebieski, ale mam również takie kwiaty z taką nutką fioletu. Myślę, że pomimo tego, że wykorzystuję dzisiaj grafiki głównie w błękitach, to ta nutka fioletu sprawdzi mi się tutaj idealnie. Doklejając kwiaty używam również mnóstwo sizalu, który dodaje lekkości całemu projektowi, ale również go urozmaica. Większe kwiaty doklejone, czas na maleństwa. Białe kwiatuszki mam w takim stylu jakby hortensji i dokleję gdzie niegdzie pojedyncze sztuki, tak by rozświetlić jeszcze cały projekt. Mam również przygotowane takie urocze, maleńkie niezapominajki. Umieszczę je w takich większych bukiecikach na kapelusiku myszki, jak i na kwiatach, które ona trzyma w łapkach, ale również rozmieszczę po całej pracy w niektórych miejscach te malutkie kwiatuszki, które będą taką wisienką na torcie. Do projektu przygotowałam również napis, który czas umieścić na projekcie. Na sam koniec oczywiście muszą być chlapania. Wykonam je z pomocą białego gesso. Chlapania wykonam również złotą farbą akwarelową, która doda blasku całej pracy. Powiem Wam, że efekt końcowy tego projektu zaskoczył mnie bardzo. Jestem nim zachwycona.
Nowa kolekcja Karoliny jest po prostu cudowna, a grafiki, które do niej są, jeszcze piękniejsze. Dlatego serdecznie Was zapraszam do sklepu Karoliny, gdzie znajdziecie te wszystkie cudowności. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego tutorialu. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten projekt. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie. I zapraszam Was z tego miejsca na kolejne inspiracje. Trzymajcie się. Pa!